Cześć wszystkim. Patrzcie, ile jest wolnych bloków. Jest piątek, godzina no 16 zaraz. Jestem ciekaw, czy coś będzie się działo przy takiej pogodzie. O, mamy zamówienie od razu. I zaczynamy od Biedroneczki. Fajnie. O, jest gotowe. To co? Zaglądamy? Co tam nam uszykowali? Nie ma tego na szczęście dużo. Od razu zamówienie mi wyleciało. <laughs> No, lecę. Dobra, jedziemy do Biedronki. Żadnych płatności nie ma, tylko jechać i odebrać. Oczywiście najpierw trzeba się przebić przez Tuwima, nie? A gdzie w ogóle jedziemy? Na Mikołajską.
Matematyki.
Co, chyba sobie kurtkę ściągnę pod Biedronką, bo jest naprawdę ciepło. Dzień dobry. To tak, dziękuję. Gdzie paragon jest? Tutaj. No i dobra. Ile mamy? 900 metrów? Serio? Nie żebym narzekał, nie? Dobra, pojedziemy tam do końca i się przejadę po prostu. Dziwne uczucie, że można już na bluzie sobie jeździć. <laughs> W końcu. No ale pewnie długo tak nie pojeżdżę, bo to zaraz się zrobi chłodno, nie? Jak przyjdzie wieczór. To jest nasz blok. Ale fajnie. Parter. Dzień dobry. Kolej dała, bo tu kilka siatek jest. I to będzie wszystko chyba, no. Proszę bardzo. Do widzenia. Pierwsze za nami. 9:42 dokładnie. Teraz chyba rzuci nas na Gdyńską, tak czuję.
5 minutes later.
No nie rzuci. To jak rzuci, to się włączymy. Jedziemy się na bulwary karnąć? No dawajcie. No postaramy się dzisiaj chociaż na te pampersy dla małej zarobić. 31 zł to jest nasz cel. Damy radę, myślicie?
No może sobie dzisiaj po prostu pozwiedzamy miasto, co? <laughs> No i przy okazji chciałbym podziękować wszystkim wspierającym, wszystkim tym, którzy wysłali mi donaty. Pamiętajcie, że przyczyniacie się do projektu, który planuję zrealizować w najbliższym czasie, mianowicie budowy własnego elektryka, o którym mówiłem w poprzednim filmie. No a z waszą pomocą na pewno szybciej to wszystko pójdzie. Jeśli ktoś chce mi pomóc, aby ten projekt po prostu był zrealizowany o wiele szybciej, no to link do Tipply macie w opisie i naprawdę dziękuję wszystkim za wsparcie. Jesteście niesamowici. Ale ruch na mieście się zrobił. Jedziemy do dziewczyn, do parku, jak tu się nic nie dzieje. Skoro w centrum nic nie wpada, trzeba wracać do parku. Ale trzepię tych kamieniach, wjeżdżam sobie na chodnik. O, od razu lepiej. No i mamy Wojska Polskiego. Czemu tu musi tak wiać? Byłoby tak idealnie, gdyby nie wiało. O, no nie. Zobaczcie, gdzie mnie wywala, nie? Co to ma być? No najgorzej, nie chciałem tego. Ja już jestem tak blisko tutaj i muszę wracać tam. To po co ja się stamtąd w ogóle ruszałem? Ale mnie to glovo drażni czasami. Gdzie my będziemy jechać z tym? Najgorsze, co mogło mnie teraz spotkać w tym momencie, nie? <laughs> Wiecie, nie byłoby problemu, gdyby tam był dojazd jakoś fajny na rower, nie? Ale dojazd na Gdyńską rowerem to naprawdę ostatnie, co byście chcieli robić tutaj na rowerze w Słupsku. <laughs> Świateł tam nawalone tyle. W ogóle sam dojazd do Gdyńskiej to jest masakra, nie? No ale jedziemy, nie ma co marudzić. <laughs> Rura. Tutaj sobie można przycisnąć. O, pakietowe zamówienie mamy. Dobra, i teraz tutaj się przebić. Ech, w każdym filmie to gadam, ale nienawidzę tego. Pewnie jak zawsze trafię na czerwone światło. Ale czekaj, bo tu mam zielone. O, tu też zielone. Czemu to musi tak wiać? Nie polecam mieszkać nad morzem. Tutaj cały czas wieje. <laughs> Naprawdę. Ciekawe, ile dostaniemy za te pakietowe zamówienie. Ja tu skręcam, dziękuję.
Dobra. Dzień dobry, ja mam dwa. Dobra. Jeden A i DW. Mhm. Jest. To jest no. I wszystko, tak? Dziękuję. Dobra. Moniuszki najpierw. Najpierw zrobimy moniuszki, potem na szarych szeregów się udamy. No to myślę, że na pampersy zarobimy dzisiaj. Nie jest to trudne, powiem wam szczerze. Jak sobie wyjdziecie na godzinkę, dwie polatać, to zawsze te kilkadziesiąt złotych wam wpadnie. Śmigniemy sobie przez park. Wow, ile ludzi. W lewo. A tutaj, po prawej, tak? Dobra, wszystko wiemy. Przypniemy się do rury gazowej. No i pyk. Idziemy. Trudno. O kurde. Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. Potwierdzamy. I szarych szeregów teraz. 5 minut rowerem. I znowu w okolice bulwarów. Dobra, jaki to był adres dokładnie? To już wiem. Ale tu ładnie jest. To gdzie tu się wchodzi? Dobry, przepraszam. To tutaj jedna klatka do wszystkich mieszkań jest?
Tu jest jedna i tam z tyłu jest jedna.
A jak powiem pan tu, to nie będzie pan wiedział gdzie. Tutaj, tak? Super. O, ma wejść. Dzień dobry. I to wszystko. Proszę, do widzenia. 15,99. No to czyli już na pampersy mamy. O, i Biedronka nam wpadła. Za 7 minut. No to tak gdzieś mniej więcej tyle mi zajmie dojechanie tam. Dziękuję bardzo, do widzenia. W tę stronę.
Mega przyjemnie się jeździ, jak jest taka pogoda. Fajne uczucie sobie tak na bluzie pojeździć. Uff, nareszcie. Udało się dojechać. Proszę już nie wysyłajcie mnie w centrum, ok? Oho. Jakiś alkohol chyba, co? Soplica, likier z cytryną. Perła, piwo miodowe. Czyli pół litra soplicy i dwa browarki. Nice. Mamy piątek, nie? Wieczór. Dobry.
8, 2, 4?
Tak. A dzięki. Czy coś nie zgadza tutaj? Nie ma soplicy w tym zamówieniu. Ej, o co tu chodzi? Zgłaszamy to na support? Zgłoszę to, żeby potem problemów nie było, co? Znaczy ja nie mogę, wie pan, tutaj oni tylko dali dwa piwa i mam paragon tylko z dwoma piwami i torbą. To może pan na Glovo by musiał to, nie? Na support pisać, oni by to coś z tym zrobili, bo ja nie mogę, nie? Przywieź pan to zamówienie, czy pan będzie je anulował? Dobrze, dobrze, to zgłosi pan to na support, ja też to zgłoszę i to anulujemy i najwyżej pan nowe zamówi, dobra? Dobra, do widzenia. Pan do mnie zadzwonił. Musimy wysłać im chyba paragon, co? Kurde, będę teraz tu siedział pod tą Biedronką. Zamówienie anulowane. A co z zakupami właśnie? No nie gadaj. Ile zarobiłem na tym? 4,45. Dwa browarki na piąteczek. <laughs> Pytałem się, co z zamówieniem, to pan napisał, że jest dla mnie gratis, to uczciwa cena, nie? Czy jak widzicie, praca kuriera Glovo potrafi nieraz mieć swoje plusy. Cześć! Gdzie jesteś? <laughs> Gdzie jesteś? Na spacerku? Tak? Tacie udało się na pampersy zarobić, no. Mamy 35 zł, będzie na twoje pieluszki. No, ojejku. <laughs> Co? Co? Ty nie śpisz? Dobra widzowie, będę kończył ten film. Udało się pojeździć godzinę i 15 minut i to są dzisiejsze zarobki. 33,86, czyli na paczkę pampersów udało się zarobić, a to był mój cel. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów, gdzie po prostu tylko wyskakuję na godzinkę, dwie pojeździć na Glovo, na pampersy zarobione, a ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.